Ulga na start polega na tym, że przez okres 6 pełnych miesięcy przysługuje prawo do opłacenia wyłącznie składki zdrowotnej. Słowem klucz w tym przypadku jest pełny miesiąc, ponieważ w momencie, gdy zakładamy działalność gospodarczą pierwszego dnia miesiąca, to rozpoczynamy działalność i będziemy funkcjonować przez pełny miesiąc, więc pierwszy miesiąc działalności gospodarczej, drugi miesiąc działalności gospodarczej, trzeci miesiąc działalności gospodarczej, czwarty, piąty i szósty miesiąc działalności gospodarczej. Do tego okresu będziemy mieć ulgę na start. Natomiast w momencie, gdy rozpoczęlibyśmy działalność drugiego dnia miesiąca, nie mamy już tutaj pełnego miesiąca i tak naprawdę ulga na start przedłuża nam się o jeden miesiąc. Dlatego najlepiej założyć działalność gospodarczą w momencie, kiedy korzystamy z ulgi na start, od drugiego dnia miesiąca. Przy czym, czy jest to drugi, piąty, 10. czy 15. dzień miesiąca, to kompletnie już nie ma znaczenia.